I keep looking for some.
Yo, siemanko, z tej strony Kapitanka Dynamitka. Witam Was w moim kolejnym odcinku z Brawl Stars i jest ze mną.
Saker, dzień dobry wam, widzowie.
Jak widzicie, mam 13 skrzynek i sobie kupiłam przebranie mroczną Shelly. I jest walka z robotami. Niestety nie pogramy w nią, bo wykorzystywałam całe tikety na te 13 skrzynek. I najpierw sobie zrobimy malutką rozgrzewkę. I na pewno będziesz grał tikiem.
No.
Dobra.
Albo tarą sobie zagram. Tarą.
Saker.
Z czego jest zrobiona błękitna tara? Z błękitnego papieru toaletowego.
A co my gramy?
W duo.
A, duo.
Z czego jest zrobiona błękitna tara?
Sama wybieram, a tu duo.
Kapitanka Dynamitka.
Niszczymy.
Ej, z czego jest zrobiona błękitna tara?
Błękitna tara. Z błękitnego papieru.
Toaletowego.
<laughs>
Idź.
Niszczymy, niszczymy.
Tutaj jest bo.
Ja chcę.
To jest bu. Tu jest bu.
O, jak się czają.
No właśnie, już wiem.
Chodź na niego.
E tam.
No chodź, okrążymy go.
To ty sobie idź. Ja tutaj niszczę na środku skrzynki.
Kurde, jeszcze Jessica. Chodź, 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 no chodź.
Trzeba było nie niszczyć. O, dobra, to ja do ciebie pójdę.
Failujemy się? Sojusz, sojusz, sojusz.
E tam, nie fejluj się, ona cię może
Sojusz, sojusz. Okrążamy, okrążamy.
Ona cię zdradzić może. Kurczę, kurczę, najgorzej, najgorzej. Jeśli to jest najgorsza chwila. Jak?
Kurczaki.
Jak nas wziął? Jeszcze raz?
Tak. Nie, mieliśmy jedną.
Szkoda.
Dobra, to robimy opening. Pierwsza skrzyneczka. 30 monet. O, nic się nie dobrze. Druga. Punkt mocy do Colta. Dobra. Bilet możemy zagrać. Nic na razie. Punkt, znowu punkt mocy do Colta. Bo zbieram teraz na Colta na Star Power. Znowu tikecik. Proszę, żeby coś było. Jakaś postać.
Jak kiedyś zdobyłaś postać Mortisa, to przedostatnia skrzynka ci wypadła.
Mortisa. Ticket znowu. Już mam 3. No coś jeszcze będzie. 5 gemów.
To była która ostatnia?
Bilecik.
Nie.
Nie, jeszcze jedno. No nic nie będzie. Ale 5 gemów.
Czyli 10 gemów zdobyłaś chociaż.
No.
To walka z bossem?
Szkoda.
Walka z bossem?
Walka z bossem. Z robotami.
Nie, walka z robotami.
Ja gram po 4.
Ja biorę 5.
Dobra.
Czy...
Można?
No masz.
Można.
Ile bierzesz? 4.
4 tylko.
Poczekaj, zobaczę. Kim tu jeszcze można zagrać?
Gotowy jest saker.
Poczekaj. Dobra, nim zagram.
Dawaj, dawaj. Skład star powerów. Colt. Masz star power, Colcie?
Okej.
Nie masz. Nubie.
Noob hawajski. Mam nadzieję, że tego YouTube'a się nie da przetłumaczyć.
Trzeba go zabić.
Bo jak tak, to będzie nieciekawie.
Wciąż, wciąż. Dobra.
Nie powiem od razu, co się stanie.
Kolcie, no wypadł z tej gry, my jesteśmy Leona.
Za późno.
A może będziemy mieć jeszcze jedną skrzyneczkę?
Możliwe, możliwe.
Wydałam 4 tikety. Ale wątpię.
Nie no, możesz zdobyć 100 jakieś. 100, 150, no?
Tak! Za 4 tikety.
No tak. Nie wierzysz, to uwierz.
No. Chyba nie.
Cześć.
Teraz
Jestem Marek. Chodź, chodź Januszu.
Saker. To będzie boss, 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 boss. Nie.
Na siódmej fali jest boss.
No wiem.
Teraz była szósta? Tak, teraz była szósta.
Boss, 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 boss. To jest boss?
Nie, boss jest na dole.
Wytyfy.
O nie, rakiety! Co? Już na pierwszej może rozwalać?
Kciu! No. Nie wiedziałeś?
To nie właśnie, wiesz.
Nie, zabito mnie. Gdzie ty lecisz?
Ja tu atakuję botca, a nie? Jest!
Piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta. Nie zmuszam, ale pochwalcie się. Bo ja mogę powiedzieć wam tylko jedną rzecz, że dostałam słuchawki i przez które teraz nagrywam. Specjalnie do nagrywania.
No może i nie Co się dzieje? Czemu on się cofał?
Halo? Co to jest?
Gdzie?
Po co ja zużyłam ulta na niego?
Nie, po co ult? I teraz będzie na 14 dopiero, a to dobrze.
O Boże.
Właśnie najlepiej zostawiać ulty na ten.
Kurde. Bossa.
No właśnie.
Tam też ten zużył. Kolcisław. Szalony.
Teraz seria. Czy tylko ja utrzymuję ulty?
No chyba tak. Zabijesz mnie?
Kurczę. Kurczę. No, no, zostaw, zostaw typie. Typie, zostaw safe, nie możemy cię powstrzymać.
Też mam ulta.
Okej.
Pyk. A zużyli się go. <laughs>
Akurat jak przyszedł boss, serio.
Serio, serio.
O, i jeszcze ten Colt. Pięknie.
O. Co twój ult daje do HP? Zmiana życia czy co?
No tak, u mnie to się staje różowe teraz.
Może jak wskakujesz na niego, to nic prawie nie zadaje.
Jak ma mniej niż 50% HP, albo ma 50% HP, to jest na różowo u mnie, nie wiem dlaczego.
Purpurowy się zrobił.
A dobra, już wiem dlaczego, już wiem dlaczego. Rozumiem.
Zabiłam go. Yeah.
Czekaj, tam przy sejfie mogą być.
<laughs>
Tak, wiedziałem, wiedziałem, ty będziesz przy sejfie. Ech, ne, ech, ech, ult.
Bang!
Kurczę, nie patrzę.
Długo nam już to trwa.
No, dopiero co 3 minuty.
Mój najwyższy rekord to był 6 minut i sekundę. A twój i sakier?
Mój największy to był jakieś 5 minut. Czy tam 4 minuty i 34 sekundy.
Mój 6. Chyba jest tam gdzieś napisane.
Mój 4 ale to w innym. To było w innym, to był twój największy.
W tym też 6 sekundę.
6, wiem, ale 6 minut zabijałaś bossa i co? I co? Nic. Nic. Nic się nie udało.
No niestety.
Co się tu kroi? Tak.
No nie, akurat przy bossie. Ale nie dotrzymamy się do bossa. 4 minuty i 25 sekund.
Wleciałem akurat w nich. Dobra, nawet dobrze. Ile masz?
96 mam skrzyneczkę.
120, 120.
Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Otwieramy sobie.
Ej, może zagramy jeszcze jedną rundę?
Pyk.
Ej, zagramy jeszcze jedną rundę?
Nic nie ma. Patrzcie, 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 patrzcie. Tutaj, tutaj, tutaj. O, tu, tu, tu. Mamy 1800.
Ulepszam Sandy. Ulepszam Sandy. Ulepszam Sandy. Dobra.
1800 pieniążków.
Jej.
Kogo by tu ulepszyć? Niam, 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 niam. Co to by ulepszyć? Kto jest najbliżej?
Jessie, Jessie, Jessie ulepsz. Jessie ma fajnego Star Powera.
Serio. Dużo mi zdarzy. Nie.
Dawaj, gramy?
Ulepszyć czy nie ulepszyć? Boję się. No dobra.
Gramy?
Zrobię to dla was, ale macie... Majeć. 6 łapek w górę, <laughs> proszę.
Chociaż.
Ulepszę. To wszystko dla was zrobię.
Dawaj, jeszcze jedna chociaż. Ostatnia.
Dobra. Ostatnia rundka.
<coughs> Mój star power jest taki, że jak będzie 50, no w duo, jak będzie 50% zostanie komuś HP, to zadaje o 120 punktów więcej.
A co my gramy?
Coś takiego, nie wiem, o tam jest chest. Chodź, chodź pomóc, albo nie.
Ja. Ty sam nie umiesz.
Umiem. Odpalam mechanizm.
Mam tu bossa.
Nie, nie udało się. Chmury.
Jest mam.
Bossa? Juhu, bossy są mechanizm.
Odciągamy go od nich.
Dobra, zadaj więcej. Pojawiło mi się na różowo. Szybciej, szybciej ja go rozwalę.
Nie. Nie.
Przygotuj się na różowy przytulas.
A co, będziesz mieć zaraz ulta?
Nie, po prostu przytuliłem ją różowym czymś.
Supermoc.
O, tam idzie bot. Chodź za nim. Za Piperą. Za Piperą idzie bot.
Pik, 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 pik. O, to też jest smaczna szelki. Szelki. <laughs>
Szelki. Nie lubię zakładać szelek.
Wzięłam im bossa.
Adamek dla rodziny.
O, 14. Uciekaj, uciekaj, proszę, uciekaj. Jest, jest, bierz, bierz. Bierz! Dlaczego?
Poczekaj, Bulla tu zaraz załatwiam.
Poczekaj za mną. O, nie bierz.
Chodź, chodź. Tutaj, chodź. Pomóż, pomogłabyś.
I tam są.
Tam jest cube, tam jest cube.
To idź. A ja ją wezmę.
Dobra, 11 tysięcy. 11 tysięcy HP. Nie, my to chyba wygramy.
Ja ją nawalam.
Kurczę, jak ja głupi. Wziął w pocisk Piper.
Pyk, pyk, pyk.
Kurczę.
Pyk.
Chować.
Pyk. Pyk. Pyk.
Co? O, poko. Jeszcze poko.
Dobra. Jest pierwsze miejsce!
Udało się.
I na tej rundce kończymy odcinek. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarz Crow.
Mam skrzynkę!
To przypnę wam serduszko. Pa!
Yo, siemanko, z tej strony Kapitanka Dynamitka. Witam Was w moim kolejnym odcinku z Brawl Stars i jest ze mną.
Saker, dzień dobry wam, widzowie.
Jak widzicie, mam 13 skrzynek i sobie kupiłam przebranie mroczną Shelly. I jest walka z robotami. Niestety nie pogramy w nią, bo wykorzystywałam całe etykiety na te 13 skrzynek. I najpierw sobie zrobimy malutką rozgrzewkę. I bo na pewno będziesz grał tikiem.
No.
Dobra.
Albo tarą sobie zagram. Tarą.
Saker.
Z czego jest zrobiona błękitna tara? Z błękitnego papieru toaletowego.
A co my gramy?
W duo.
A, było.
Z czego jest zrobiona błękitna tara?
Sama wybieram, a tu duo.
Kapitanka Dynamitka.
Jeszcze
Ej, z czego jest zrobiona błękitna tara?
błękitna tara. Z błękitnego papieru.
Toaletowego.
<laughs>
Idź.
Niszczymy, niszczymy. Trzy.
Tutaj jest bo.
Ja chcę.
To jest bu. To jest bu.
O, jak się czają.
No właśnie, wiem.
Chodź na niego.
I tam.
No chodź, okrążymy go.
To ty sobie idź. Ja tutaj niszczę na środku skrzynki.
Kurde, jeszcze Jessica. Chodź, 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 no chodź.
Trzeba było nie niszczyć. O, dobra, to ja do ciebie pójdę.
Hejlujemy się? Sojusz, sojusz, sojusz.
E, tam nie fejluj się, ona cię może
Sojusz, sojusz. Okrążamy, okrążamy.
Ona cię zdradzić może. Kurczę, kurczę, najgorzej, najgorzej. Jeśli to jest najgorsza chwila. Jak?
Kurczaki.
Jak nas wziął? Jeszcze raz?
Tak. Nie, mieliśmy jedną.
Szkoda.
Dobra, to robimy opening. Pierwsza skrzyneczka. 30 monet. O, nic się nie dobrze. Druga. Punkt mocy do Colta. Dobra. Bilet możemy zagrać. Nic na razie. Znowu punkt mocy do Colta. Bo zbieram teraz na Colta na Star Power. Znowu tikecik. Proszę, żeby coś było. Jakaś postać.
Jak kiedyś zdobyłaś postać Mortisa, to przedostatnia skrzynka ci wypadła.
Mortisa. Ticket znowu. Już mam 3. No coś jeszcze będzie. 5 gemów.
To była która ostatnia?
Bilecik.
Nie.
Nie, jeszcze jedno. No nic nie będzie. Ale 5 gemów.
Czyli 10 gramów zdobyłaś chociaż.
No.
To walka z bossem?
Szkoda.
Walka z bossem?
Walka z bossem.
Nie, walka z robotami.
Robotami. Ja gram po 4.
Ja biorę 5.
Dobra.
Czy...
Można?
No może.
Można.
Ile bierzesz? 4.
4 tylko.
Poczekaj, zobaczę. Z kim tu jeszcze można zagrać?
Gotowy jest saker.
Poczekaj. Dobra, nim zagram.
Dawaj, dawaj. Skład Star Powerów. Colt. Masz Star Power, Colcie?
Okej.
Nie masz. Dynubie.
Okay. Kowalski. Mam nadzieję, że tego YouTube'a się nie da przetłumaczyć.
Trzeba go zabić.
Bo jak tak, to będzie nieciekawie.
Wciął, wciął, wciął. Dobra.
Nie powiem od razu, co się stanie.
Kolcie, no wypadł z tej gry, my jesteśmy Leona.
Za późno.
A może będziemy mieć jeszcze jedną skrzyneczkę?
Możliwe, możliwe.
Wydałam 4 tikety. No wątpię.
Nie no, możesz zdobyć 100 jakieś. 100, 150, no?
Tak! Za 4 tikety.
No tak. Nie wierzysz, to uwierz.
No. Chyba nie.
Cześć. Jestem Marek. Chodź, chodź Januszu.
Saker. To będzie boss, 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 boss. Nie.
Na siódmej fali jest boss.
No wiem.
Teraz była szósta? Tak, teraz była szósta.
Boss, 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 boss. To jest boss?
Nie, boss jest na dole.
Wytyfy.
O nie, rakiety! Co? Już na pierwszej może rozwalać?
Piciu! No. Nie wiedziałeś?
No nie właśnie, wiesz.
Nie, zabito mnie. Gdzie ty lecisz?
Nie. Ja tu atakuję botca, a nie. Jest!
Piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta. Nie zmuszam, ale pochwalcie się. Bo ja mogę powiedzieć wam tylko jedną rzecz, że dostałam słuchawki i przez które teraz nagrywam. Specjalnie do nagrywania.
No może i nie Co się dzieje? Czemu on się cofał?
Halo?
Co to jest?
Gdzie? Nie, po co ult?
Po co ja zużyłam ulta na niego?
I teraz będzie na 14 dopiero, a to dobrze.
O Boże.
Właśnie najlepiej zostawiać ulty na ten.
Kurde. Bossa.
No właśnie.
Tam też ten zużył. Kolcisław. Szalony.
Teraz seria. Czy tylko ja utrzymuję ulty?
No chyba tak. Zabijesz mnie?
Kurczę. Kurczę. No, no, zostaw, zostaw typie. Typie, zostaw safe, nie możemy cię powstrzymać.
Też mam ulta.
Okay.
Pyk. A zużyli się go. <laughs>
Akurat jak przyszedł boss, serio.
Serio, serio.
O, i jeszcze ten Colt.
O. Co twój ult daje do HP? Zmiana życia czy co?
No tak, u mnie to się staje różowe teraz.
Że jak wskakujesz na niego, to nic prawie nie zadaje.
Jak ma mniej niż 50% HP, albo ma 50% HP, to jest na różowo u mnie, nie wiem dlaczego.
Purpurowy się zrobił.
A dobra, już wiem dlaczego, już wiem dlaczego. Rozumiem.
Zabiłam go. Ja.
Czekaj, tam przy sejfie mogą być.
<laughs>
Tak, wiedziałem, wiedziałem, ty będziesz przy sejfie. Ech, ne, ech, ech.
Bang!
Ult. To czy nie potrzeba.
Długo nam już to trwa.
No, dopiero co 3 minuty.
Mój najwyższy rekord to był 6 minut i sekundę. A twój i sekund?
Mój największy to był jakieś 5 minut. Czy tam 4 minuty i 34 sekundy.
Mój 6. Chyba jest tam gdzieś napisane.
Mój 4 ale to w innym. To było w innym, to był twój największy.
W tym też 6 sekundy.
6, wiem, ale 6 minut zabijałaś bossa i co? I co? Nic. Nic. Nic się nie udało.
No niestety.
Co się tu kroi? Tak.
No nie, akurat przy bossie. Ale nie dotrzymamy się do bossa. 4 minuty i 25 sekund.
Wleciałem akurat w nich. Dobra, nawet dobrze. Ile masz?
96 mam skrzyneczkę.
120, 120.
Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Otwieramy sobie.
Ej, może zagram jeszcze jedną rundę?
Pyk.
Ej, zagram jeszcze jedną rundę?
Nic nie ma. Patrzcie, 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 patrzcie. Tutaj, tutaj, tutaj. O, tu, tu, tu. Mamy 1800.
Ulepszam Sandy. Ulepszam Sandy. Ulepszam Sandy. Dobra.
1800 pieniążków.
Jej.
Kogo by tu ulepszyć? Niam, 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 niam. Co to by ulepszyć? Kto jest najbliżej?
Jessie, Jessie, Jessie ulepsz. Jessie ma fajnego Star Powera.
Serio. Dużo mi zdarznie. Nie.
Dawaj, gramy?
Ulepszyć czy nie ulepszyć? Boję się. No dobra.
Gramy?
Zrobię to dla was, ale macie... Majeć. 6 łapek w górę, proszę.
Chociaż.
Ulepszę. To wszystko dla was zrobię.
Dawaj, jeszcze jedna chociaż. Ostatnia.
Dobra. Ostatnia rundka.
<coughs> Mój star power jest taki, że jak będzie 50, no w duo, jak będzie 50% zostanie komuś HP, to zadaje o 120 punktów więcej.
A co my gramy?
Coś takiego, nie wiem, o tam jest czas. Chodź, chodź pomóc, albo nie.
Ja. Sam nie umiesz.
Umiem.
Mam tu bossa.
Odpalam mechanizm. Nie, nie udało się. Chmury.
Jest mam.
Bossa? Juhu, bossy są mechanizm.
Odciągamy go od nich.
Dobra, zadaj więcej. Pojawiło mi się na różowo. Szybciej, szybciej ja go rozwalę.
Nie. Nie.
Przygotuj się na różowy przytulas.
A co, będziesz mieć zaraz ulta?
Nie, po prostu przytuliłem ją różowym czymś.
Supermoc.
O, tam idzie bot. Chodź za nim. Za Piperą. Za Piperą idzie bot.
Pik, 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 pik. O, to też jest smaczna szelki. Szelki. <laughs>
Szelki. Nie lubię zakładać szelek.
Wzięłam imbosa.
Adamek dla rodziny.
O, 14. Uciekaj, uciekaj, proszę, uciekaj. Jest, jest, bierz, bierz. Bierz! Dlaczego?
Poczekaj, bóla tu zaraz załatwiam.
Poczekaj za mną. O, nie bierz.
Chodź, chodź. Tutaj, chodź. Pomóż, pomogłabyś.
I tam są.
Tam jest cube, tam jest cube.
To idź. A ja ją wezmę.
Dobra, 11 tysięcy. 11 tysięcy HP. Nie, my to chyba wygramy.
Ja ją nawalam.
Kurczę, jak ja głupi. Wziął w pocisk Piper.
Pyk, pyk, pyk.
Czy chować?
Pyk. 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 Pyk.
Co? O, spoko. Jeszcze poko.
Dobra. Jest pierwsze miejsce!
Udało się.
I na tej rundce kończymy odcinek. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarz Crow.
Mam skrzynkę!
To przypnę wam serduszko. Pa!